Nie! Myślałem, że już gorzej być nie będzie. Yeah! W dzisiejszym niesamowitym odcinku przejrzymy sobie najlepsze memy z Five Nights at Freddy's Security Breach, które udało mi się odkopać na Facebooku na grupie Memy o FNAFie Polska. Tak samo jak wam udało się odkopać mój film na YouTubie i wykopaliście aż 240 tysięcy wyświetleń. Za co oczywiście bardzo serdecznie wam dziękuję. Ale nie wiem, czy wiecie, na YouTubie jest nowa funkcja, gdzie to wy możecie podziękować mi za tworzenie fantastycznych materiałów dla was. Mam tu na myśli oczywiście super podziękowania, które znajdziecie pod każdym moim filmem. Po kliknięciu w przycisk podziękuj wyświetli wam się tabelka, gdzie możecie wysłać mi skromnego donata. 10, 25, 50 albo 250 zł. Więc jeżeli macie 10 zł na zbyciu, to przetestujcie tę funkcję, a ja przypnę wam serduszko. Do każdego takiego donata możecie napisać swój komentarz z podziękowaniem. I chciałbym, żebyście skorzystali z tej funkcji jeden raz, aby ją przetestować, ponieważ nie chcę, abyście wydawali za dużo swoich oszczędności. A wracając do poprzedniego odcinka, to pod nim zostawiliście aż 26 tysięcy łapek w górę, co jest mega wynikiem, za który wam bardzo serdecznie dziękuję, a jeżeli chcecie kolejny odcinek z fantastycznych memów z FNAFa, to zostawcie pod tym odcinkiem 20 tysięcy łapek w górę, a taki odcinek na pewno pojawi się na moim kanale. A jeżeli ty, drogi widzu, widzisz ten materiał po raz pierwszy i jeszcze nie subskrybujesz, to w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj, niech zmieni kolor na szary. A jeżeli chodzi o hashtag dzisiejszego odcinka, to napiszcie hashtag memy, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. O nie, czy ktoś przerobił Mr. Krychę na... Oj, oj, oj. Robi wrażenie. Czy to jest ugryzienie z 87? Nie, jeszcze ten Crying Child. Nie, nie wolno takich rzeczy robić, to jest totalnie złe. Ale robi wrażenie. Ludzie, człowiek powinien przy grach się zrelaksować i odprężyć. Tymczasem gry Scotta. <laughs> O nie, ta tęcza. Widzowie, jeżeli nie oglądaliście FNAFa World na moim drugim kanale, to nie wiecie, o co chodzi z tęczą. W sensie, jeżeli po prostu nie graliście. Ale ta tęcza to jest prawdziwe przekleństwo FNAFa World. Nienawidzę tej tęczy. No i oczywiście balon śmieć z FNAFa dwójki. Oj, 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 to też nie jest fajne. No i roboty z FNAFa Security Breach. O nie, gierka o Balloon Boyu. To jest jedyna gra chyba we FNAFie Security Breach, której nie ukończyłem. To było po prostu ponad moje możliwości. Nigdy więcej nie chcę do tego wracać. Nie, co to jest? To jest Springtrap? O Boże, to jest obrzydliwe, to jest obrzydliwe. Ja nawet tego nie nazwę memem. Takich <laughs> rzeczy po prostu się nie robi. Jeszcze te serduszka wokół niego. 3 razy na X, widzowie. 3 razy na X ten mem. Nie! Myślałem, że już gorzej być nie będzie. Yeah! To będzie mi się śniło po nocach. To jest Chica? To jest najgorszy cosplay Chiki, jaki widziałem. Dobra, skipujemy, widzowie, tego mema. Skipujemy. O, proszę bardzo, Grześki i Monte. Widzicie? Można? Można. Szkoda tylko, że Grześki i Monte mi nie zapłaciły, tak więc... No szkoda, szkoda. A co my tu mamy? To jest chyba jakaś impreza. Gregory tutaj idzie z workiem na śmieci. Mamy tutaj Montiego, Frediego, <laughs> Sunny Moon. Nie.
I tutaj oczywiście Chica żrąca chipsy, tak jest, no bo co innego może robić Chica? Musi zawsze coś żreć. A niby promuje tutaj zdrowy styl życia poprzez jedzenie niezdrowych rzeczy. Przynajmniej tak chyba było we FNAFie. Nikt. William Afton. <laughs> Regeneracja i Fire Resistance. Okej, dobra. Połączenie jednocześnie Minecrafta i połączenie jednocześnie FNAFa. Ciekawy mem, powiem szczerze, że nawet się uśmiechnąłem, ale to jeszcze nie jest to, czego szukamy. O nie, o nie, o nie. Five Night Survival, Bear Hunt. O, co to jest? To jest jakaś... Nie, to jest kolejna podróbka, połączenie Poppy Playtime, FNAFa i jeszcze Among Us. I czemu to ma 1,2 miliona pobrań? I czemu to ma tak wysokie oceny? Przecież te podróbki zawsze mają oceny na poziomie 2 albo 1,5 gwiazdki, a tu mamy 4,4 gwiazdki. Ej, to chyba muszę w to zagrać w takim razie. Skoro to masz tyle takich pozytywnych ocen i tyle wyświetleń, w sensie pobrań. Security. Jesteś najgłupszym animatronikiem, ale to ty wracasz tu co noc za niską stawkę. Oj, biedny strażnik, jak zawsze. Nie dosyć, że niska stawka, to jeszcze wiele godzin pracy i jeszcze w nocy cię straszą animatroniki. No przerąbana robota, naprawdę, nie polecam. Czemu? Czemu ludzie tworzą takie rzeczy? Czy to jest Toy Freddy w stroju pokojówki? Yeah! Nie wierzę w to. Czemu? Jak nie Chica, to Freddy. Co jeszcze dzisiaj mnie czeka? Czy może być gorzej, widzowie? Czy może być gorzej? Strażnik we FNAFie 2. O Boże, latarka mi nie działa. Gdzie są moje baterie? Balloon Boy. Nasze baterie. <laughs> Hej, ej, to całkiem niezłe, powiem szczerze. No tak, w moim ulubionym FNAFie zawsze jest tak, że przyjdzie balon śmieć, zabierze baterię i nie możemy korzystać z latarki. Po prostu zabiera nam, wyciąga baterię i nara. Give, give Gregory. <laughs> Daj, daj Gregoriego. Freddy chce Gregoriego. Musi dostać. <laughs> Oho, jeszcze lepsze, słuchajcie, no nie, tego się nie spodziewałem. Robi wrażenie i znowu Bite of 87. Czemu ludzie przerabiają Mr. Krychę na Golden Freddy'ego i na Crying Child? Dlaczego? Toy Freddy FNAF 2. Straszny animatronik chcący cię zabić i twarz nowej pizzerii. Kiedy pojawia się w biurze, jego oczy stają się czarne, co dodaje większej grozy jego postaci. Toy Freddy Ultimate Custom Night. Pomóż mi zamknąć drzwi w grze, bo nie umiem. Co? Ej, nie grałem w Ultimate Custom Night, a to nie mogę tego mema zrozumieć. W sensie rozumiem, jaki jest Toy Freddy, ale nie grałem w Ultimate Custom Night, więc nie wiem, jaki jest Toy Freddy z Ultimate Custom Night. Dajcie znać, czy chcielibyście, abym zagrał w Ultimate Custom Night. To mogłoby się bardzo źle skończyć, ale to od was zależy, więc 50 tysięcy łapek w górę i nagrywam Ultimate Custom Night. Dobra, i tak nie wbijecie, więc nie będę musiał nagrać, więc luzik. Toy Toy Freddy. Mua, po prostu kwintesencja memownictwa. Tak to nazwę. Toy Freddy, przepraszam, Toy Toy Freddy robi wrażenie. Moja mina, gdy zapomnę nakręcić Music Boxa w piątej nocy we FNAFie 2. O, Zepsułem. Zepsułem totalnie. Ajajaj. Sunny Drop? Słonecznik łuskany. No, jak inaczej można wykorzystać Sundropa, jak nie do słonecznika? No przecież sam w sobie on jest słonecznikiem. To idealnie się po prostu komponuje. No w sumie kupiłby takiego słonecznika. Jakbym znalazł taki słonecznik, to ja bym kupił chyba. No. Jeszcze z Sundropa? Kurde. Grzesiu po zniszczeniu 3 animatroników i spaleniu całej pizzerii. Lekka kraksa można <laughs> by rzec. Nie, to jest ten ending, w którym to właśnie palimy całą pizzerię, a później Gregory odjeżdża autem z Freddy, w sensie tym dostawczym. No, lekka kraksa to mogłaby być później, bo nie wiem, czy Gregory potrafi jeździć autem, ale wychodzi na to, że jest mądrym dzieciakiem i potrafi. To powinno się znaleźć w przeklętych obrazkach z FNAFa. Czy to jest Spring Bonnie wersja Fat? Tak bym to nazwał? Zobaczcie, te sprężyny ledwo co wytrzymują pod tym ciężarem. I czemu on ma ludzkie oczy? Czy tam jest w środku William Afton? Nie mam pojęcia, nie podoba mi się to, co widzę. Wrzucamy to do Cursed Images z FNAFa. Monster Munch, duszki. <laughs> Ojej, ojej, to są dusze dzieci. Nie, naprawdę. Już nigdy nie będę patrzył na Monster Munch wzrokiem normalnym, tylko będę widział te wszystkie duszki z FNAFa. <laughs> Woo, security alert, security alert! Jedziemy tutaj, pali się, security alert! Boże, jak ja uwielbiam Sundropa, to jest najlepszy animatronik z FNAFa Security Breach. Nie ma lepszego, nawet Freddy myślę, że ląduje na drugim miejscu, Sundrop zawsze na pierwszym.